Cześć, witajcie, witam was w drugim odcinku Minecraft na Survivalu. Jest ze mną dzisiaj... Nie, to nie. Nie ma nikogo. No, jest Kamilos, ale go strasznie słabo słychać. <clears throat> Nieważne. Sorry za te lagi, ale... Bum. Znaczy ja to ogólnie sobie pobudowałem. No i większość osób może to zauważyć. Cały czas tu siedzę i mi tu zombie co chwilę wbija. Znowu mi strzeliło neta, znowu go rozłączy i znowu się nie uda odcinek, więc ja teraz nie mam czasu tego nagrywać, bo bez sensu. Bo zaraz nas rozłączy i będzie on dzwonił, debil. Więc tak. Mam nadzieję, że nas połączy, bo ja jestem już wkurzony na Kamila. Cały czas mi wydzwania, rozłącza mi odcinek i nagle przepraszam, już nie będę. A teraz co jest? Spróbujcie go, bo on jest zły, naprawdę. No dobra, już idę. Ja tu nagrywam oczywiście rodzice jak zawsze krzyczą, macie śniadanie. Ja zawsze jestem wkurzony i mi odcinek psują. Tak, już idę, no już, kochanie, że mi zaraz będzie Kamil dzwonił. Idę już. Dobra, to zaraz do was wrócę, okej? Idę na śniadanie. F9. Okej, już jestem po śniadaniu i trochę zrobiłem. Taką półeczkę. Mam nadzieję, że mi wam się spodoba. Tam, tam, ta, ta, ta. Screenshot na miniatureczkę. Oczywiście, a jak bata nie ma. I teraz zajmiemy się tu, tym. Potrzebujemy bardzo dużo drewna, bardzo dużo drewna. To w ogóle tu wsadzę. Nie wiem, niepotrzebny mi jest kobl. W ogóle to wszystko będzie z drewna. Dobra, więc ja się prześpię. Nie ma nocy. No spoko. Więc teraz, jeżeli tu mamy też forteczkę, to możemy pójść sobie posiąść trochę drew. Ojej. Tu już nam wyrosło przed domem. Przed domem mi się strasznie podoba, jak rosną mi jakieś... Ach! Przeskoczyło mi to. O lol.
Ała, ała, ała. Skąd ten gnojek? No fuck, zabije mnie, zabije mnie, fuck. What the... Płynie. On tu płynie. Aha, aha, aha. Jestem na hita, wiecie? Fuck, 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 fuck. Nie no, więcej nie wykopię. Nie ma, nie ma bata, ja tam już nie idę. Nie chcę ginąć. Też portal do Netheru w tym świecie. Pieprzone ustawienia rocznicy. Życie po jedno, ty jedziesz na pewno. Ty jedziesz na pewnie też, bo tak samo ja jadę, ale nie wiem, czy ty też. Bo ja jestem kokseł, a ty pieseł, T, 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 T. Siema, tutaj multi. I know love to Minecraft. I good the Minecraft, good the Minecraft, good the Minecraft. Good the Minecraft. Jak się wystraszy. Nie, fuck, już się czuję bezpiecznie. Szybko. Szybko. Nie mówcie, że oni mogą wybić szyby. Fuck.
Jak się boję. Dobra, nieważne, więc ja już będę chyba powoli kończył. Nie wiem, ile to już trwa, ale ja jeszcze sobie zrobię miecz, więc to było na tyle w tym odcinku. Dużo dzisiaj nie zrobiliśmy. To będzie część 3, albo nie. Nie wiem, ile to trwa, a nie mogę sprawdzić, bo mi się włączy nagrywarka, więc jeszcze chwilę się pobawimy tym w Minecrafcie i spadam już. Pościnamy troszkę drewna, ale musimy wziąć lepszy miecz. Na przykład taki. Nie wiem, która jest pora dnia. Dobra, jest już taka pora dnia. Ścinajmy szybko troszeczkę drewna. Nie, wiecie co, ja zrobię sobie z brzozowego. Dach, będzie fajnie. 7 wylatuje z jednego drewna. No to mi się strasznie podoba. Ale to drewno też sobie wezmę, bo mam pomysł, co z niego zrobię. Ten szkielet wypłynął tu pod sam nasz domek. Myślę, że on tam jeszcze pływa, ten szkielet. A to tak, dobra. A to tak, gdzie my mamy domek? Tutaj. Stracimy troszkę życia. Mało życia, mało głodu straconego. I tak, chodziło mi o to, żeby teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Dokładnie. Roboty domowe. Teraz tak, 52, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2, 3, 4, 15, 16, 7, 8, 9, 2, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2, 9, 3, 1, 3, 2, 3, 3, 4, 3, 5, 3, 6, 36 na razie, już się skończy.
Zostanie mi <clears throat> 10 klocków. Coś, około 10. W granicach 10, nie mówię, że naprawdę 10, tylko w granicach 10 zostanie mi. A teraz najważniejsze jest skończyć ten dach. No dobra, więc już kończę ten dach i kończę z wami już tą przygodę. Więc to na tyle w tym odcinku. Jeśli wam się ten odcinek spodobał, nie zapomnijcie o łapce w górę, więc to na tyle. To by było na tyle. Trzymajcie się i cześć. Pa!